Uwaga, ważna informacja dla wszystkich, którzy w najbliższym czasie wybierają się do Indonezji. Wczoraj został wprowadzony nowy wymóg i wszyscy podróżni do Indonezji muszą wypełnić formularz medyczny. Jest to związane z obawami przed rozprzestrzenianiem się wirusa Mpox, znanego też jako małpia ospa. Formularz jest prosty w wypełnieniu, musicie uzupełnić tam po prostu swoje dane, historię podróży i stan zdrowia. Na sam koniec zostanie Wam wygenerowany kod QR, więc zapiszcie go sobie, bo on zostanie Wam zeskanowany na lotnisku. Dzięki temu po prostu Indonezja chce jak najlepiej monitorować sytuację zdrowotną w swoim kraju. I pamiętajcie, że przed wyjazdem najlepiej, jeżeli przygotujecie sobie wszystkie dokumenty, takie jak Visa on Arrival, opłata turystyczna, formularz celny i teraz dochodzi nam formularz medyczny. Unikniecie po prostu tym sposobem kolejek na lotnisku i wyjdziecie z niego jak najszybciej. A na koniec zaobserwuj mnie po więcej wskazówek podróżniczych.